Witam wszystkich w kolejnej wędrówce po lasach Pogórza Przemyskiego. W teren i trafiłem na sierść po psie, którego prawdopodobnie dorwały wilki. Tego psa od kilkunastu dni szukają właściciele, ale niestety wygląda na to, że go wilki dopadły. Także tak kończą psy, które bez właścicieli wędrują po tych lasach. Więc idziemy dalej, może coś znajdziemy jeszcze. 100 metrów dalej trafiłem na szczątki kolejnego psa. Także wygląda na to, że wilki dorwały dwa psy. Okej, idziemy dalej. Okej, a tutaj odciśnięte wilcze łapy. Także widać, że lubią przybywać na tej górze.